Stand up in the club, come on, let's go. She want me to come, you want me to go.
Cześć, witajcie w kolejnych testach autodetailingowych. Dziś sprawdzimy Quick Detailer firmy K dwa model Spectrum, który jest syntetycznym woskiem w sprayu i ma za zadanie szybko odświeżyć nasz lakier. Bez całej procedury jest to doraźny substytut woskowania. Bądź możemy go również użyć do przetarcia auta na eventach, pokazach, kiedy auto jest lekko zakurzone, bądź posiada ślady zatłuszczenia przez między innymi ludzkie sebum. Jak i możemy go dodatkowo używać jako środek lubryfikujący do glinkowania auta. Przejdźmy zatem do ceny, opisu producenta i sposobu użycia. Cena od siedemnastu do dwudziestu czterech złotych za siedemset mililitrów plus w zestawie mamy dołączone mikrowłókno według K dwa, po prostu mikrofibrę. A więc poznaliśmy już opis producenta. Ważną rzeczą jest tutaj, abyśmy sprawdzili, czy na powierzchni lakieru nasze K dwa Spectrum środek pozostawił ochronną warstwę. Dajemy kilka kropel wody i patrzymy, czy następuje efekt hydrofobizacji. Tak sugeruje producent i oczywiście tak zrobimy jak w przypadku innych wosków. Przejdźmy teraz do unboxingu i sprawdzimy konsystencję i zapach produktu. Mamy tutaj nasze mikrowłókno i sam Quick Detailer, który jest w opakowaniu, takim jak reszta, e, preparatów w sprayu firmy K dwa, chociażby Cleaner, czyli środek odtłuszczający. Jest to ciecz delikatnie woskowym. Zapach nie waniliowy, owocowy. Zapach owocowy. Przejdźmy zatem do naszego testu. Warto oczywiście tutaj wspomnieć, że Quick Detailery, e, wiele firm, em, oferuje swoje Quick Detailery i w opisach możecie znaleźć, em, takie akcje pod tytułem, nie wiem, że macie jakieś mocne zabrudzenia na aucie i wtedy używamy Quick Detailera. Em, Quick Detailer jest tylko po to, kiedy naprawdę nasze auto jest, można powiedzieć, delikatnie zakurzone, ale to nie jest tak, że wasze auto stało na dworze, e, popadał na nie deszcz i porobiły się water spoty z odłożonymi, e, zabrudzeniami, piaskiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie, takie zabrudzenia się nie nadają. Naprawdę Quick Detailer to jest jakby taka ostateczność, to jest takie muśnięcie, a właściwie wykorzystujcie go do lubryfikacji, tak, w sensie jako lubrykant do glinki, bądź, e, jako wosk w formie takiej, kiedy nie macie czasu, aby nawoskować auto po myciu właściwym. Ewentualnie możemy również używać naszych Quick Detailerów po to, żeby rozbić, rozerwać film wodny, który pozostał nam na samochodzie po jego myciu. Oczywiście jest to również przydatny produkt, wtedy, tak jak mówiłem wcześniej, na eventach, show car shine, tak, ale te auta są praktycznie idealnie czyste. Tam nie ma, tam nie ma mowy w ogóle o tym, żeby te auto posiadało jakieś takie zabrudzenia, które by dyskwalifikowały je do tego, żeby przetrzeć je właśnie takim woskiem w sprayu. Cała procedura polega na tym, że po prostu opryskujemy naszą, naszą maskę, w tym wypadku akurat ten element, i dokładnie tak sobie przecieramy naszym Quick Detailerem całą maskę. W tym wypadku widać, że nie jest to produkt, który jest, jakby to powiedzieć, bez znaczenia, że nie pozostawi żadnej powłoki ochronnej, dlatego że on nie jest jak woda, to nie jest jak I P A chociażby, która odparowuje, znika i tak dalej, i tak dalej. On zostaje na naszej karoserii i musimy go dobrze dotrzeć, tak aby nie pozostawił on żadnych mazów. Już nałożyliśmy nasz preparat na prawą część maski. Ta maska we wcześniejszym naszym odcinku była czyszczona przez cleaner, czyli tutaj jest idealne podłoże, żeby nawoskować ją. Jednakowoż my dzisiaj testujemy na niej Quick Detailer. Ten Quick Detailer zostawił powłokę taką, jaka powinna być, to znaczy tak jak po woskowaniu. Mamy tutaj efekt tego, że naprawdę ten lakier jest śliski, taki przyjemny, zimny. Yy, można z nim obcować, nie no, żartuję. Yy, chodzi o to, że w rzeczywistości fajnie, fajnie naprawdę z nim się tutaj pracowało, elegancko się dotarło, yy, nie ma właśnie tych mazów, o których mówiłem wcześniej, produkt się nie ciągnął i nie jest to jakaś niesamowita reklama i tak dalej, bo znowu będę przypominał, bo naprawdę męczą mnie te komentarze, ja nie otrzymuję za to żadnych pieniążków, ja nie stawiam na to, czy promować Polskę, czy nie promować produkty polskie. Jeżeli jest coś w normalnej cenie, przystępnej cenie, dobrej cenie, czy cenie odpowiadającej rezultatom, jakie otrzymujemy przy danym środku, to ja po prostu to mówię. Jednakowoż nikomu nie sugeruję, co ma kupować na ten moment, co jest najlepsze i tak dalej. Dlatego, że jeżeli ja będę miał na kanale tysiąc testów, to wejdziesz sobie na kanał pod tytułem produkt za sto złotych i produkt za dwadzieścia złotych. Jeżeli ty zobaczysz, że efekt przy tym i przy tym produkcie jest praktycznie taki sam, to ty będziesz wiedział, który efekt jest dla ciebie odpowiedni, co jest na twoją korzyść, co jest na twoją kieszeń. E, oczywiście są fanboye, niektórzy uwielbiają Purboya, niektórzy uwielbiają Swisswaxa, niektórzy w ogóle nie używają wosków, a ładują powłoki permanentne, e, inni używają tylko e, past Kocha, nie używają Menzerny, e, inni jeszcze używają Autosola i tak dalej, i tak dalej. To również są jakieś, i nie patrzą wtedy na ceny, tak? Po prostu biorą to, co lubią i to, co znają i dany produkt im się podobał wcześniej i oni kontynuują, że już pracują na linii produktów danego producenta.
W naszym przypadku my testujemy wszystko i każdy niech wyciąga wnioski sam na tyle, na ile te moje testy są dobrze opracowane, tak abyście mogli zobaczyć, że czy w rzeczywistości występuje ta różnica. Wracamy zatem do naszej maski. Koniec już tego przemówienia. No, lakier fajnie. Mhm. I delikatna taka woń się tutaj unosi. Jest naprawdę przyjemnie się z nim pracuje. Zobaczmy teraz na porównanie pięćdziesiąt pięćdziesiąt tej maski, czy ona jest e, przyciemniona delikatnie, bo my wcześniej nasz cleaner, który miał glaze, który miał efekt przyciemniający, odtłuściliśmy i na to załadowaliśmy Quick Detailer, który w tym momencie w rzeczywistości może dać nam jakiś skutek bezpośredni, e, bezpośredni natłuszczenia tego lakieru i prawdziwego porównania. Ale żeby nie było nam mało i żeby właściwie nie zafałszować i zrobić nieobiektywnego testu, zróbmy tak, że jeszcze ten kawałek elementu, który nie był cleanerowany, również nałożę tutaj Quick Detailer aż do tego załamania na masce i tylko tamten element nie będzie miał na, siebie, na sobie Quick Detailera i nie był robiony wcześniej żadnym cleanerem. Na nasz element nałożyliśmy już środek Spektrum. Tutaj jest bardzo ślisko, bardzo ślisko. Tam, gdzie pracowaliśmy maszyną, jest bardzo ślisko. Tam, gdzie był cleaner, jest bardzo ślisko. Tam, gdzie nie był przygotowany lakier pod produkt typu wosk, tam, gdzie lakier już sam z siebie nie był wyczyszczony, Spektrum również jest śliskie, ale nie aż tak fenomenalnie. Jednakowoż dużo bardziej niż na elemencie, który w ogóle nie ma. Słyszycie? Tutaj mój palec piszczy. Zatrzymuje się y, moja rękawiczka. Tutaj nie ma takiej opcji. On jest natłuszczony. Tak samo wy tego teraz nie widzicie. Ja zaraz spróbuję wam to ukazać. Rysy, które tutaj były, były dokładnie takie same jak na tym elemencie. Było to tysiące drobnych rys, standardowe zarysowania y, jak na większości samochodów, które powodują, że wtedy nasz lakier wygląda bardzo źle. I tak jak już wcześniej wspominałem, że właśnie te rysy, kiedy usuniemy, to dopiero ten lakier nabiera blasku, a nie chodzi o usuwanie bezpośrednio tam tych mocniejszych rys w klarze, w lakierze bezbarwnym. I tutaj wracając <clears throat> do tematu, Spektrum został nałożony, on natłuścił. Ja nie mówię, że on natłuścił na wieki wieków, tak? Ale na ten moment lakier jest natłuszczony i tych zarysowań tak nie widać. Dlatego, że jakby w cudzysłowie są wypełnione. Na tej zasadzie możemy do tego podejść, aczkolwiek no nie jest to taki środek typowo wypełniający, tak? Mamy takie środki na rynku, ym, które po prostu jakby można powiedzieć zapychają te ryski. Aczkolwiek tutaj po tym natłuszczeniu te drobne rysy nie są tak widoczne, nie są tak wyudatnione. A więc spójrzmy i porównajmy efekt po nałożeniu Quick Detailera.
Tutaj mamy element, który nie był polerowany, gdzie nie był używany cleaner. E, tak jak widzicie, oczywiście te rysy są widoczne w naszej lampce inspekcyjnej, tego nie oszukamy. Aczkolwiek w rzeczywistości, teraz kiedy wyłączę lampkę inspekcyjną, tych rys nie widać. A tutaj, dokładnie w tym miejscu możecie zobaczyć, w tą stronę. Tysiące drobnych rys, widzicie? W tą stronę jest tysiące drobnych rys. E, w rzeczywistości, kiedy byście stali teraz koło mnie, widzielibyście to o wiele, o wiele lepiej. Tutaj mamy spektrum, środek, który natłuścił lakier. Tutaj te rysy nie są widoczne, aczkolwiek one oczywiście nie są usunięte. Powtarzam, nie są usunięte, są tylko przykryte, można tak powiedzieć, są natłuszczone. Przy lampce inspekcyjnej widzimy, no, że lakier jest w stanie takim, który klasyfikuje go do korekty lakieru. A teraz przejdziemy do miejsca, gdzie zostało, właściwie nic nie zostało zrobione. O, moment. I przechodzimy teraz tutaj. No i spójrzmy, te rysy są bardziej widoczne. Tutaj mam ogólnie środek spektrum, jakieś kropeczki, które poleciały przy docieraniu. Nie chciałem go teraz, musiałem odtłuszczać ten element. Ale widzicie, te rysy są bardziej widoczne. Są bardziej widoczne, bo nie są natłuszczone. Więc yy, co można powiedzieć? <laughs> Można powiedzieć, że można nawoskować ten element syntetycznym woskiem w płynie, yy, jednocześnie oczywiście pozbywając się yy, bezpośrednio takiego efektu właśnie porysowanego lakieru, ale no oczywiście nie w takim stopniu zadowalającym, aczkolwiek zawsze jest to lepsza <laughs> opcja niż tylko umycie lakieru i pozostawienie go na sucho i bez ochrony i z tysiącem drobnych zarysowań, bez jakiegokolwiek przykrycia. Przechodzimy zatem teraz do testu hydrofobowości. Wylejemy troszeczkę wody, zobaczymy, jak środek sobie poradzi z odpychaniem wody z naszego nawoskowanego elementu.
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high.
Można powiedzieć, że jak na taki środek w tej cenie, w tej prędkości nakładania, bo w rzeczywistości naprawdę jest to dosyć krótki okres, aczkolwiek no dziesięć minut na całe auto, nie oszukujmy się, no nie, nie ma takiej możliwości. W dziesięć minut yy, porządnego nałożenia i dotarcia, no chyba żeby ktoś naprawdę się starał, aczkolwiek też nie możemy dociskać mocno mikrofibry, bo sama mikrofibra potrafi porysować lakier. Yy, tym bardziej pamiętajmy o tym, żeby składać ją do środka tak, aby brzegi nie miały kontaktu z lakierem, tylko były zagięte do środka, żebyśmy samą tą powierzchnią, obramowaniem, które jest ostre i które w kontakcie z lakierem może go porysować, aczkolwiek również występują już mikrofibry, które są cięte laserowo bodajże i nie posiadają brzegów e, takich jakby obszywanych.
Wracając do tematu, efekt jest w porządku, cena jest w porządku, co można jeszcze więcej powiedzieć? No co, no dobra opcja, tak? Nasz test dobiegł końca. Jeżeli kanał się Tobie podoba, daj łapę w górę, suba, naciśnij dzwoneczek, to jest bardzo ważne, tak aby być na bieżąco, co się dzieje na kanale, bo tylko to, jak klikniesz na dzwoneczek, gwarantuje Ci to, że dojdzie do Ciebie wiadomość, że coś się pojawiło nowego na kanale. Sprawdź oczywiście cały kanał, sprawdź Insta, Facebook, zostaw komentarz i do zobaczenia do kolejnych odcinków. Piona!